Witamy się z Państwem z Wolfsburga, z Volkswagen Arena. Pytanie brzmi, czy oba zespoły nas czymś dzisiaj zaskoczą? Miejmy nadzieję, że będzie co oglądać. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Dziś przed nami bardzo dobrze rokujące spotkanie Ligi Niemieckiej. VfL Wolfsburg zmierzy się z Bayernem Monachium.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Skład Wolfsburga na dzisiejsze spotkanie wygląda następująco. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. Czy ty też nastawiasz się tutaj na masę krótkich podań w ich wykonaniu?
Owszem, właśnie do takiej gry przyzwyczaili kibiców. To oni będą tutaj chcieli narzucić swoje tempo, zmusić rywala do marnowania energii na długie bieganie bez piłki. Wtedy dużo łatwiej o błąd, który można wykorzystać. Na treningach poświęcają dużo uwagi ćwiczeniu takich rozwiązań, co potem procentuje w meczach.
Jacku, powiem ci, że pomijając sukcesy Bayernu, imponuje mi, jak monachijska drużyna jest prowadzona.
Myślę, że w Bawarii odrobili lekcję z FC Hollywood w latach 90. Kłótni między Klinsmannem a Matthäusem i tyrad trenera Trapattoniego. Żaden piłkarz nie jest tu większy niż klub, a wyniki osiąga się stosunkowo niewielkim nakładem finansowym.
Svanberg. Udane wejście, traci piłkę. Joshua Kimmich. Piłka do Musiali. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Arnold. Kibice żądają strzału. Bez faulu, czyściutki odbiór.
Opanował piłkę Gnabry. Strzał teraz. Nadal coś z tego może być. Świetna teraz obrona, nie odskoczyła piłka. O, i to był książkowy odbiór piłki. Piłkarze Wolfsburga zdobywają kolejne metry. Zobaczmy. To musi być bramka! Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy pudło.
Nadal 0-0, choć okazja była fest. Cóż, muszą próbować dalej.
Ulreich. Laimer. Piłka do Musiali. No i po ataku zagrożenie minęło. Teraz Jonas Wind. Svanberg. Maximilian Arnold przy piłce. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Kingsley Coman ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. To musi być bramka! Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy pudło.
Nadal 0-0, choć okazja...
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Svanberg. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Teraz Arnold. Usiłuje strzelać. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Prowadzą zatem 1-0. No i przejmuje teraz piłkę. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Pewne wejście we własnej szesnastce. Joshua Kimmich. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą.
Ma cenną umiejętność zastawiania się z piłką. Czeka na wsparcie. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Unsere Nachwuchsabteilung
Teraz tylko byle bez straty.
die Wir sind der U15.
Mamy aut bramkowy. Wznowią od własnej bramki. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Auswechslung beim VfL Wolfsburg. Nicht mehr im Spiel die Nummer 23, Wind. Neu in der Partie die Nummer 10, Nmecha. Spielerwechsel bei Bayern München.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania.
Die Nummer 7, Serge Gnabry. Neu auf dem Feld die Nummer 8, Leon Goretzka.
Svanberg. Wolfsburg buduje akcję w środku pola. Maximilian Arnold przy piłce. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Sané. To jedna z ostatnich szans Bayernu na wyrównanie. Ruszają do przodu. Coman ma teraz piłkę. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Wybija tę piłkę. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Goretzka teraz przy piłce. Może teraz wyrównać? No i koniec spotkania. Bayern słabszy od rywali.
Źle im się ułożył ten mecz, a w konsekwencji przegrywają. Mają nad czym popracować, bo braki i niedociągnięcia były ewidentne.
Dzisiaj naprawdę wyróżnia się na tle pozostałych. Ma powody do zadowolenia.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.
No to zaczęło się. To musi być bramka! Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy pudło.
Nadal 0-0, choć okazja
Teraz Arnold. Usiłuje strzelać. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!